Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj racuchy. Żeby zrobić racuchy, będę potrzebować mąka najlepiej, jak nie jest to mąka tortowa, dlatego że mąka tortowa ma mało glutenu, a chodzi nam, żeby ten gluten był, ponieważ on stworzy nam strukturę ciasta drożdżowego. Jabłka, najlepiej szara reneta. Zobaczcie, jakie brzydkie. Brzydkie jak noc, ale pyszne i najlepsze, ponieważ no, racuchy są słodkie i tłuste, a te jabłka, które są kwaskowe, winne, one będą super kontrastować z tą słodyczą. 3 jajka. Zauważyłem z moich doświadczeń takich racuchowych, że im więcej jajek, a dokładnie żółte, które będziemy używać, tym te racuchy będą smaczniejsze. Także jajek nie żałujcie, mogą być spokojnie 3 żółtka, to będzie taki wypas. Troszkę mleka, cukier waniliowy, drożdże, najlepiej drożdże świeże. Można w proszku użyć, ale te są bardziej żywotne, lepiej działają i są zdrowsze. Cukier, 2 łyżeczki cukru na jedno żółtko, czyli jest tutaj 6 łyżeczek cukru, to wystarczy. Olej i cukier, puder do posypania. Bierzemy się do roboty. Właściwie żółtka oddzielam od białek. Tak, o, właśnie mi się rozwaliło jedno, ale to nie szkodzi. O, jajka wiejskie, bo mają takie fajne różne. Jest. Mamy trzy żółtka. I teraz cały cukier wsypujemy do środka. Mleko lekko podgrzejcie. Drożdże lubią ciepło. Lubią ciepło i lubią się rozwijać, jak jest ciepło, ale jak jest za gorąco, to znowu im źle i mogą się wkurzyć. Drożdże wsypałem tutaj do mąki. Po prostu je trzeba pokruszyć. To mleko jest takie letnie. Mogę dodać troszeczkę tutaj cukru, żeby one miały co jeść, te drożdże. Pytanie, jak się robi, jak się dzieje, że ciasto drożdżowe słone rośnie? Otóż drożdże wtedy spożytkowują cukier z mąki. I one też sobie dają radę, jak tego cukru trochę tam z tej mąki pojedzą, to sobie urosną. Ale ponieważ i tak robimy słodkie danie, to damy tym drożdżom trochę więcej tego jedzenia, żeby one nam tutaj ładnie urosły. Zrobiliśmy zaczyn, który wlewam właśnie na górę tutaj, wrzucam do tej mąki, do pozostałej części mąki, przysypuję lekko i niech sobie tutaj rośnie. Żółtka z cukrem i teraz będę je miksować, czyli będę robić tak zwany popularny kogiel-mogiel. Chciałem powiedzieć, że ciasto drożdżowe jest bardzo zdrowe.
Drożdże, jak się ich nie zabije, są bogatym źródłem witamin z grupy B i cynku. I na przykład w młodości, jak miałem problemy z tak zwanym trądzikiem, bardzo lubiłem pić drożdże. Robiłem sobie takie kuracje drożdżowe, które polecam wszystkim na włosy, na skórę, na włosy, skórę, na włosy, skórę i paznokcie. Bardzo dobra kuracja. Tylko jedna rzecz bardzo ważna, drożdże trzeba pić zabite, czyli trzeba je albo upiec, albo trzeba je na przykład zalać wrzącą wodą. Robię kogiel mogiel. Kogiel mogiel wtedy będzie dobry i gotowy, kiedy przestanie biały, kiedy będzie białą masą, aksamitną, taką. One te racuchy dzięki temu koglowi moglowi będą takie eleganckie w smaku. Jabłka kroję na takie <clears throat> kawałki, które nie są zbyt drobne i nie są zbyt grube. Jeżeli będą zbyt drobne kawałki jabłka, to nie będzie tego jabłka czuć. On się tak zleje się z tym ciastem, a jak będą za grube kawałki ciasta, <clears throat> to istnieje mocno, przepraszam, <clears throat> jabłka, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie dosmażą się te racuchy w środku. Po prostu te jabłko będzie tworzyć takie duże przestrzenie, duże jabłko, duże kawałki jabłka, w związku z czym istnieje niebezpieczeństwo, że te racuchy się nie dosmażą w środku. Witajcie po 20 minutach. Zobaczcie, minęło 20 minut i drożdże już zaczęły rosnąć. Tutaj ta mąka pęka, to znaczy o tym, że te drożdże powiększyły swoją objętość. Nie będziemy więcej czekać, nie ma takiej potrzeby, żeby czekać, aż one się już całkiem rozkokoszą w tej mące i wyrosną, ponieważ one jeszcze trochę podrosną na patelni. Teraz do tej mąki, do tego zaczynu wrzucam wszystkie pozostałe składniki, czyli kogiel mogiel. Zobaczcie, jaki jest gładziutki i bialutki. Właśnie cukier wanilinowy, troszeczkę, nie za dużo, bo jest gorzki. Gdyby regulować gęstość tego ciasta, to <clears throat> to ciasto powinno być, jakby to powiedzieć, gęste jak kwaśna śmietana. Troszeczkę to mleko podgrzeję i za chwilę wleję tutaj do naszej mieszaniny. I z racuchami Jest tak, że wszyscy mają wyrzuty sumienia, że one są takie mocno kaloryczne, że one są ciężkie. Nie zapominajcie o tym, że racuchy mają w sobie te drożdże, czyli i są pyszne. Czyli jak będziecie robić racuchy, to myślcie o takich zdrowotnych, dobroczynnych skutkach z jedzenia racuchów. Czyli po pierwsze serotonina, która uderzy wam do głowy, bo jecie coś pysznego, a po drugie no te witaminki z grupy B, które są w drożdżach i to jest naprawdę zdrowe ciasto. I teraz wlewając to mleko, nie wlewajcie wszystkiego, tylko wlejcie jakąś część i zobaczymy, co się będzie działo. To ciasto nie może być, musi mieć odpowiednią konsystencję. Powiem szczerze, że się myliłem. Jest jeszcze za gęste. <laughs> Niestety. Bardzo nieprofesjonalnie teraz robię. Bardzo nieprofesjonalnie, bo w żywieniu zbiorowym to jest niedopuszczalne. Niedopuszczalne w domu, można sobie na to pozwolić. Ciasto drożdżowe lubi być dobrze wyrobione. Ono tak się ciągnie i to jest właśnie ten gluten. On powoduje, że to ciasto dzięki temu może rosnąć, bo gluten tworzy te ścianki, które gazu otacza, gaz jest otoczony tym glutenem między innymi i dzięki temu to ciasto rośnie. A gaz się wydobywa z rosnących drożdży. Do tego dodaję jabłka. Jednak mogło być trochę rzadsze to ciasto. <laughs> Ale może jednak wchłonie te jabłka. Przyznam się, że dolałem trochę mleka, żeby to ciasto jednak było rzadsze, bo <clears throat> było zbyt glutowate, ale teraz będzie prawie idealne. Już prawie jesteśmy gotowi. Już prawie jestem gotowy, żeby zaraz smażyć nasze racuchy. Nie żałujcie tego oleju. Te racuchy powinny się smażyć nie w głębokim tłuszczu, ale też nie w za płytkim. Niebezpieczeństwo takie dosyć mocno istnieje, że będzie surowe, ponieważ jabłka są mokre. One będą puszczać sok, w związku z czym one będą utrudniać dostęp temperatury do wnętrza racucha.
Nigdy nie kładźcie niczego na zimny tłuszcz. W momencie jak wkładasz na gorący tłuszcz, to w tej potrawie, w mięsie czy w czymś innym, jak gdyby szybko się tworzy skórka, która zamyka nam wnętrze tego surowca, to nie wiem, czy mięsa, czy właśnie racucha, i nie pozwoli na to, żeby ten tłuszcz wniknął, wsiąkł bardzo mocno do środka. W międzyczasie poszukam łopatki. Polecam Wam wyściełanie tego talerza ręcznikami papierowymi. Zobaczcie, po czym poznać, że tłuszcz już jest gotowy, że już jest nagrzany. Przede wszystkim on się robi rzadszy. I już będzie można na... Jestem gotowy do tego, żeby wkładać racuchy. One będą ładnie wyglądać. Starajcie się tak nakładać, żeby w każdym racuchu było kilka cząstek jabłek. Ogienek taki średnio mocny, nie za mocny też. One nie mogą się za szybko zrumienić. Zwróćcie uwagę, jak one dochodzą po bokach. Widzicie? Tracą swoją surowość. Środek jest ciągle jeszcze nie zagospodarowany ciepłowniczo. Dobra, i zobaczcie, jest taka sytuacja. Ja jestem gotowy do przewrócenia pierwszego z racuchów. On tylko ma ten środek surowy. Przewracam go. Jest mocno rumiany. Mniej więcej takiego koloru powinny być racuchy. Racuchy to jest taka potrawa, która wabi swoim zapachem wszystkich zgłodniałych smakoszy i głodnych różnych wędrowców. <laughs> Zobaczcie. Wszystkie są równomiernie dosmażone. Ciemny brąz. Tak powinien wyglądać dobrze usmażony racuch. Zdejmuję je na ręcznik papierowy, wcześniej przygotowany. Od góry też kładę ręcznik, żeby ten tłuszcz z nich trochę wsiąkł. Posypując je z góry, jakby puszek, śnieżny puszek spadł na dachy domów. Racuchy drożdżowe z jabłkami. Pychota na zimne jesienne wieczory. Smacznego.
Ale świetne. No, ty bajer. I wcale takie nie tłuste. Bardzo dobra stołówka tutaj jest. Bardzo dobra. Bardzo tania.